Wioska. To mnie ciężarówka właśnie wyprzedza. Kolejna wioska z klimatycznym miejscem. Klimatyczna miejscóweczka. Bardzo mi się podoba. No i cały czas nie wiem, czemu ja cały czas wyruszam z tej mojej mieściny na północ. I docieram tutaj, a przed chwilą zobaczyłem, że na mapie, że na południe jest jakaś jaskinia, tam nigdy nie byłem, jutro muszę znowu motorek wypożyczyć. Tutaj mnisi jacyś. Pewnie główni szponczyciele tego przedsięwzięcia. Zaraz za tym oczywiście, zaraz po tym, bo ten to jest prezydent. Co tam jest na billboardzie? To jest market. Nie, to jest restaurant, sorry. Tu jest market. Tuk-tuk stoi, tych tuk-tuków jeszcze 3 lata temu nie było tutaj w ogóle nigdzie. To jest prezydent. To jest prezydent, to jest cała miejscowość. Jeszcze nie turystyczna, nie jest jeszcze, nie ma jeszcze komercji w ogóle, w ogóle. A plaże takie jak widać. A plaże takie jak widać. I wjadę właśnie teraz na taką plażę, bo widzę, że się wieś rozwija. Są sklepy z kokosami, nie wiem dla kogo, bo te plaże są po prostu puste, no ale podjadę tam, no bo ciekawy jestem, jak to się przedstawia. I tak to wygląda. Rajski kawałek ziemi na odludziu. Kokosy trzeba uważać. Trzeba uważać, idąc pod palmami, ponieważ rocznie ginie więcej ludzi od uderzenia kokosa niż w katastrofach lotniczych i przy ataku rekina razem łącznie wzięte. A tutaj wygląda, tutaj Państwo zapraszają na kokosa. Ja napiję się jednego z grzeczności. Że oni nie mają pewnie wydać, bo ja nie mam już drobnych pieniędzy. No i tak popatrzę, no tak wygląda plaża. Tak wygląda plaża, na której nic, totalnie nic się nie dzieje. Sprzedają Państwo kokosy. <laughs> Siedli sobie we dwójkę i sprzedają kokosy. A tu nie ma totalnie, totalnie nikogo. Ale moim zdaniem to miejsce rokuje bardzo, bardzo, bardzo rokuje na przyszłość. Tylko że tutaj czasu potrzeba. Birma była zamknięta przez 60 lat, które były przełomem dla całego świata. Pod każdym względem. Turystyki, lotnictwa, nie wiem, informatyki, ogólnie wszystkiego.